Centrum Obsługi Placówek Opiekuńczo-Wychowawczych, jak i same placówki opiekuńczo-wychowawcze w Dąbrowie Górniczej dziękuję dyrektor Dorocie Raczek oraz gronu pedagogicznemu z Szkoły Podstawowej numer osiemnaście w Dąbrowie Górniczej za nominację w challenge'u GaszynChallenge. Oczywiście przyjmujemy wyzwanie.
Wszyscy gotowi? No. To zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
W związku z wykonaniem zadania teraz będą nasze nominacje. Nominujemy panią dyrektor Agatę Róg wraz z pracownikami Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Dąbrowie Górniczej, panią Iwonę Wilk, dyrektor Młodzieżowego Ośrodka Pracy Twórczej wraz z pracownikami oraz prezesa Łukasza Kolber z Fundacji Godne Życie. Powodzenia.